Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z testem wyrzutni od Gaoo Formoza Polish Heroes, kostka z fajną grafiką. Jeszcze nie wiem, jak strzela, bo nie strzelałem za dużo z Gaoo. Dostałem tą kosteczkę od chłopaków z Odpalaj, kaliber 30 mm, 19 strzałów i 30 metrów do lotu. Powiem Wam, że kostka naprawdę graficznie prezentuje się bardzo fajnie. Jest ona, ma ona oczywiście, posiada lącik podstawowy, jak i lącik rezerwowy, za co plusik. Ceny tej kostki z głowy nie pamiętam. Kod produktu SL19-02D, kategoria F2, gramatura 380 gramów nek na całą kostkę. Nie jest to chyba jakoś bardzo dużo. Data produkcji 2023, czyli zeszłoroczna partia. Wszystkie niezbędne informacje macie na kosteczce. Ceny niestety nie pamiętam. Kostka dostępna na www.odpalaj.pl. Pamiętajcie, że z kodem rabatowym smiechol.yt macie 15% rabatu na towar nieprzeceniony. Ja postanowiłem sobie z tej kosteczki postrzelać właśnie w sylwestrowe luźne strzelanie, a filmik udostępnię Wam jako swoista recenzja i prezentacja tego wyrobu. Także miłego oglądania. Pamiętajcie, subik, like, komentarz mile widziany dla zasięgu. Nie przedłużam. Palimy to. Dobra, możesz odpalać. Formoza z Gaoo. 19 strzałów. Pal, pal! 19 strzałów, kaliber 30 mm. Wow! O, i kontratak sąsiadów. O, przewróciła się. Widziałeś? Przewróciła się. <laughs> Przewróciła.